Dzień dobry, witam ponownie. Nawet trudno powiedzieć, w którym dniu naszego zwiększonego pobytu w domu. Mamy troszeczkę poluzowań, jeśli chodzi o wychodzenie z domu, jednak wiele możliwości jeszcze jest ograniczonych. W związku z tym z wieloma osobami, ze znajomymi kontaktujemy się przez internet, wysyłając sobie również różnego rodzaju materiały, filmiki, obrazki, zdjęcia, komentarze na temat rzeczywistości, w jakiej jesteśmy. Te materiały są bardzo różne, są śmieszne, wesołe, są ironiczne, bywają złośliwe, bywają refleksyjne. Ale taka moja prośba, żeby nie hejtować się w tym internecie, nie robić krzywdy drugiemu człowiekowi, raczej życzliwie do siebie podchodzić. Ja parę dni temu otrzymałam od kogoś ze znajomych taką prezentację, która opowiada o tym, jak Bóg tworzył kobietę. Ciężko pracował nad tym standardowym modelem i rozmawiał również w trakcie tej pracy z aniołem, który mu towarzyszył i obserwował tę pracę. Jaki efekt tej pracy jest? Otóż mamy kobietę, która ma tylko dwie ręce, a potrafi nimi objąć gromadkę dzieci, potrafi przytulić, uleczyć stłuczone kolano lub złamane serce, potrafi pracować 18 godzin na dobę, potrafi radzić sobie z kłopotami, jest delikatna, ale zarazem silna, płacze i z radości, a czasem i ze smutku, uśmiecha się, gdy chce jej się płakać. Potrafi też myśleć, co zaskoczyło anioła. Daje z siebie wszystko, co tylko możliwe, aby jej rodzinie dobrze się wiodło. I można by powiedzieć ideał, ale ta kobieta ma jedną wadę. Bardzo łatwo i szybko zapomina, jak wiele jest warta. Więc można powiedzieć, że świetny model z niskim poczuciem własnej wartości. I Dzisiaj na ten temat słów kilka. Zgodnie z taką ideą Louisy Hay, ta myśl Louisy Hay jest zapisana za mną w kalendarzu na miesiąc maj i jest taka: pokochaj siebie samego, a uzdrowisz swoje życie. Nie jest to takie proste, ale trzeba próbować, trzeba kiedyś zacząć. Kiedy rozmawiam z różnymi osobami, a przyznam, że to częściej z kobietami na ten temat, to właśnie na temat poczucia własnej wartości, satysfakcji z życia, to proponuję takie ćwiczenie. Z jednej strony proste, ale z drugiej strony pokazujące, że nie zawsze nad wieloma kwestiami się zastanawiamy i nie zawsze przychodzi nam łatwo wykonanie tego ćwiczenia. To ćwiczenie nazywa się koło życia i polega na tym, że rysujemy koło. Ja tu przecięłam grejpfruta do tego celu, troszkę wcześniej, żeby sok mi się nie lał po rękach. I o tak jak grejpfrut jest okrągły i ma tutaj takie cząstki, to nasze koło życia wygląda podobnie. Te cząstki w grejpfrucie to są różne sfery naszego życia. I zaznaczamy sobie sfera rodzinna, ale w rodzinie to nie tylko to jest rodzina, to jest takie ogólne hasło, bo jesteśmy dzieckiem, jesteśmy rodzicem, jesteśmy siostrą, żoną, mężem, partnerem. Różne role w tej rodzinie pełnimy. I te właśnie dzielimy sobie na takie sfery. I szukamy, jakie sfery życia nasze, więc właśnie rodzina, praca zawodowa, znajomi, na przykład sport, udział w życiu kulturalnym, w życiu społecznym i tak dalej, i tak dalej. Nasze finanse, wszyscy wypełniamy sobie tu każdą tą cząstkę, nazywamy, co to jest. I to jest pierwszy etap naszej pracy. Drugi etap naszej pracy polega na tym, że tutaj w tym grejpfrucie też to mamy, ten środek to jest tak jakby 0%. Ta obwódka, ta skórka z grejpfruta, to jest 100% na przykład naszego zaangażowania, naszej energii wkładanej w jakąś dziedzinę życia. I no, etap właśnie trudniejszy się zaczyna, bo określamy sobie, w jakim stopniu angażujemy się, na ile procent się angażujemy w poszczególne sfery życia. I tu często bywają trudności w określeniu, Na ile procent się dajemy w różnych sferach? A najciekawsze bywa często to, że osoby, które dokonały tego podziału, dokonały tego określenia zaangażowania, są zaskoczone na przykład tym, jak mało czasu poświęcają dla siebie, na, jak to się nazywa, rozwój własny, na rozwój osobisty, jak są oddane wielu rzeczom, a na pytanie, no dobrze, a gdzie jesteś ty? To zadałem sobie, no faktycznie, gdzie jestem ja? A w tych różnych rolach. I ta refleksja właśnie, gdzie jestem ja, to jest początek, to jest taka pierwszy krok w rozwoju osobistym, w pracy nad sobą, ażeby sobie podnieść poczucie własnej wartości, żeby być bardziej w zgodzie ze sobą, bo te nasze sfery życia, zawodowa, prywatna i wszystkie inne, one nie są, nie zawsze jesteśmy tak samo w nie zaangażowani i to jest naturalne. Natomiast nie jest naturalny bardzo duża różnica, że na przykład dość dla siebie nie dajemy nic, natomiast na przykład w sprawy zawodowe czy w sprawy jak na przykład rodzinne oddajemy wszystko. I wtedy nie ma czegoś takiego, co się nazywa balans. Oczywiście jak grejpfrucik się nie zbalansuje, to nic takiego się nie dzieje, ale wyobraźmy sobie, że to koło naszego życia to jest koło od roweru albo koło od samochodu. To żeby ten pojazd dobrze jechał, to co musi być? Koło musi być dobrze wyważone. Więc praca nad sobą, praca nad swoim kołem życia to jest właśnie takie wyważanie tego koła. Oczywiście to, co zrobimy sobie dziś, jak sobie narysujemy nasze koło życia, to nie znaczy, że ono będzie takie za rok czy za dwa. To się może zmienić, bo będziemy w innej sytuacji życiowej. Ale myśląc o sobie, tu mówię do kobiet, ale nie tylko, bo to nie tylko kobiet dotyczy, myśląc o sobie, o swoim życiu, a teraz mamy troszkę czasu, żeby się nad tym zastanowić, spróbujmy sobie zrobić takie ćwiczenie. Wykonajmy pierwszy krok na drodze własnego rozwoju i korzyści, jakie możemy z tego własnego rozwoju mieć my, ale również nasi bliscy. Powodzenia, do zobaczenia.